Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z naprawdę grubym, grubym filmem, bo filmem zapowiadającym konkurs odpalaj kropka p l. Tutaj, tutaj naprawdę warto dzisiaj poświęcić troszeczkę czasu, zobaczyć ten film od początku do końca, dowiedzieć się, co trzeba zrobić, aby wziąć udział w tym jakże naprawdę potężnym konkursie, bo ja osobiście na polskiej scenie pirotechnicznej czegoś takiego jeszcze nie pamiętam. Suma nagród ponad trzydzieści tysięcy złotych, także jest naprawdę grubo. Wszystko przy współpracy z firmą Triplex. Dzięki Triplexowi też ja dostałem kilka rzeczy na, na testy, aby Wam pokazać, jak te produkty z nowej serii strzelają. Będziecie mogli zobaczyć mniej, mniej więcej kostki e, i zobaczymy, co tutaj jeszcze tak naprawdę się w tych paczkach kryje. Jeżeli chodzi o sam konkurs, wrzucę Wam infografikę, albo już ją widzicie. Zasady są, no wydaje mi się, że mega proste. Wystarczy zrobić zakupy na sklepie odpalaj kropka p l za trzysta złotych. Wtedy mm, kod z paragonu e, i wysłanie go na, na odpowiedni numer S M S, który możecie widzieć na, na ekranie. Koszt S M S-a jest tam naprawdę jakiś symboliczny. E, uprawnia Was do tego, żeby wziąć udział w konkursie i daje Wam prawo do jednego losu. Jeżeli w, w tej puli zakupowej powyżej, powyżej stówki macie, mm, macie właśnie produkty Triplexa, dodatkowo od Triplexa dodajecie, dostajecie drugi, drugi los, czyli tak naprawdę macie wtedy dwie szanse za jednym zamachem w ciągu jednego tygodnia. Każde losowanie to już pewnie na, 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 pro, na profilu Odpalaj będziecie mogli dokładnie wszystkiego wyczytać. Każde losowanie w jednym tygodniu zeruje wszystkie, wszystkie, wszystkie głosy i od nowego tygodnia zaczynamy kolejną pulę z takimi samymi nagrodami, czyli nagroda numer jeden iPhone piętnaście Pro, później jest dron D J, D J I i jeszcze jest konsola PlayStation Portal. Także wydaje mi się, że czegoś takiego na pewno na sto procent nigdy za mojej kadencji nigdy nie było, nie było można wygrać. Jest coś, coś naprawdę mega grubego. Mam nadzieję, że ten, ten konkurs przyjmie się pozytywnie, bo ja sam także planuję kilka głosów, kilka losów sobie na pewno zakupić. A już teraz zapraszam Was na unboxing dwóch paczuszek od Triplexa. No i co my tutaj mamy? Jest kosteczka. Wyluzuj tej kosteczki osobiście nie wybierałem. Widzę, że tu naprawdę potężny kaliber dwudziestu pięciu milimetrów, sto strzałów. Kosteczka pewnie zrobi mega, mega robotę. pięćdziesiąt pięć sekund strzelania.
E, no i co? Ja jestem zaskoczony, bo nie wybierałem tej kostki, a widzę, że jest tutaj dodatkowo dorzucona. Kolejna pozycja to kątóweczka trzydzieści trzynaście. E, kątóweczka e, w takim efektem cracklingu e, i, i fajnej takiej ściany, ściany wachlarzowej. E, będę chciał zrobić mini jakiś pakup, na pewno pokazik. E, dodatkowo kilka rzeczy odpalimy sobie na luźno. E, zobaczymy, zobaczymy. Kostki z tej serii naprawdę prezentują się bardzo e, fajnie, e, co też mnie mocno, mocno e, cieszy i interesuje. Kolejna pozycja, e, kosteczka trzydzieści czternaście X B, e, też z nowej, z nowej edycji, e, z takiej serii można powiedzieć troszeczkę profesjonalnej, bo to jest taka seria profi, ale oczywiście na użytek e, amatorski. Bardzo, bardzo fajna, też wersja Silent. Zobaczymy, jak ona wyjdzie w pokazie. Rozpakowujemy kolejną, kolejną paczuchę, zobaczymy, co, co tam mamy w środku. No i teraz tak, na pierwszy rzut oka kosteczka Let's Rock. Tutaj setka w kalibrze dwudziestu milimetrów. Nie wybierałem jej do, do pokazu, także cieszę się, że, że wpadło coś, coś nowego. No i mam nadzieję, że będziecie mogli sobie zobaczyć, jak ona, jak ona strzela. Odkładamy na boczek. Tutaj mamy dwie kosteczki, o które prosiłem. Kostka, którą możecie, mogliście już zobaczyć u mnie na kanale X B trzydzieści zero siedem, Final Cake cztery. Kosteczka bardzo, bardzo dynamiczna, z fajnym efektem. No i tak sobie pomyślałem, że będzie pasowała idealnie do tego właśnie mini, mini naszego pokaziku, który będziemy mogli zrobić w, z materiałów od Triplexa. Także to jest to. Dodatkowo kosteczka X B trzydzieści zero pięć. Ta kostka też, też mnie zainteresowała. Osobiście jej jeszcze nie miałem, także cieszę się, że będę mógł ją przetestować dla Was i, i zamontować właśnie w, w pokazie. Kaliber trzydzieści milimetrów, dwadzieścia pięć strzałów, podobna, podobna gramatura jak w, w tej poprzedniej wersji. Też jest dynamiczna, także mam nadzieję, że to wszystko bardzo fajnie się zaprezentuje i się połączy po prostu w jedną fajną całość. Także dwie kosteczki w takim kształcie prostym. Tutaj mamy kole-, kolejną kostkę X B trzydzieści szesnaście, kostka z efektem Silent. Tutaj kaliber już zdecydowanie mniejszy, bo dwudziestu, dwudziestu milimetrów, ale bardzo, bardzo fajnie. Też chciałem, chciałem po prostu zrobić nie tylko kostki, które, pokazać Wam kostki, które na co dzień sobie możecie kupić z efektami po prostu wybuchu, tylko też Kilka rzeczy właśnie Silent, żeby połączyć w taki pokazik i pokazać, jak to fajnie może sobie strzelać. Kosteczka także dołączy do na pewno pokaziku. No i tutaj jeszcze widzę, że jest kostka dwadzieścia zero trzy. Kosteczka dwadzieścia X B dwadzieścia zero trzy to też jest kosteczka z serii Silent. Tej kosteczki chyba też nie wybierałem, także dostałem ją po prostu jako, jako materiał na testy. Nie była to pozycja jakoś wyszukana przeze mnie. Bardzo fajnie, że jest. No i jesteśmy na polu bitewnym. Zobaczymy dzisiaj, jak to wszystko wyjdzie. Mm, odcinek taki połączony troszeczkę, troszeczkę z unboxingiem, z luźnym strzelaniem. E, także co, my tutaj się przygotowujemy. Rozpalamy grilla i lecimy z tematem. No i lecimy z małym testem dziesięciu sztuk kostek z Triplexa. Pierwsza sztuka, zaszalejmy, zaszalejmy. Później leci X B dwadzieścia zero trzy. W takiej kolejności będziemy odpalać. Później wyluzuj. Wszystko podpięte pod system. X B trzydzieści szesnaście Silent. Tutaj mamy X B trzydzieści czternaście. Tylko że pierwsza pójdzie chyba X B trzydzieści zero pięć, później pójdzie ta. Potem będziemy mieli Final Cake cztery. Później jest X B trzydzieści trzynaście i dwie kątówki X B trzydzieści zero osiem, X B trzydzieści zero dziewięć. Na sam koniec pod, pod finał. No i lecimy. Chwila prawdy. Teścik kosteczek z Triplexa specjalnie dla Was. dziesięć sztuk w kolejności takiej jak widzieliście przed chwilą. Także palimy i mam nadzieję, że damy czadu.
Ale jazz. Ale nisko walę. Pięknie. Uhuhu! O, bajeczka. Finał, pierwsza klasa.